Witam wszystkich, z tej strony Feomathar i mam tutaj dla was mój drugi gameplay na moim kanale, tylko tym razem z pierwszej części Modern Warfare, czyli Call of Duty cztery, najbardziej lubianej części przez lud. Tutaj mam całkiem ciekawy początek, więc może na chwilę nie będę nic mówił. No tak więc udało mi się w ciągu pierwszych y, trzydziestu sekund y, wbić helikopter. Y, i już sobie tam śmiga, już rapi ludzi. E, no cóż, e, ten komentarz nagrałem, ponieważ pewna osoba e, no jakby zaproponowała jakiś taki film z okazji trzydziestu, co ja mówię? <laughs> z, z okazji ośmiuset widzów. No jest to naprawdę wielka liczba, no nigdy, szczególnie na początku, kiedy zakładałem to konto i nie miało ono być w ogóle yy, jakby przeznaczone do Zagrajmy, tylko do Machinimy z Gothica głównie. E, nigdy nie spodziewałem się, że osiągnę coś ponad stu widzów, a tutaj jest już ośmiuset. No więc no dzięki wszystkim, mam nadzieję, że ta liczba będzie jeszcze wzrastać. Mm. E, no więc tak, może opowiem coś o gameplayu. Gram tutaj M szesnaście z celownikiem laserowym, moje perki to tak jak było widać, trzy specjalne granaty, yy, moc obalająca oraz yy, głębokie uderzenie. Yy, niestety yy, nie mam jeszcze zbyt wysoki, wysokiego, wysokiego levelu, yy, żeby mieć jako pierwszy, pierwszy perk yy, bandoliera, który jest dla mnie najlepszym perkiem, jeśli chodzi o Call of Duty cztery. Mm. Ponieważ zainstalowałem tą grę wczoraj, czy przedwczoraj, nie, nie pamiętam. E, ale to nieważne. Mm, myślę, że wynik, jaki udało mi się tutaj wykręcić, jest całkiem, całkiem niezły. Było to pięćdziesiąt sześć do e, dziewiętnastu, jedenastu, coś koło tego. Um, no więc myślę, że o gameplayu to już starczy. Hmm. Może tak, jako że e, jak pewnie niektórzy wiedzą, mamy e, dzień dwudziesty pierwszy czerwiec, postaram się to wrzucić w tym samym dniu na YouTube'a. E, no to Zaczynają się powoli, powoli wakacje zbliżać. Powoli, powoli, no tak jakby już jutro jest zakończenie roku. No więc cóż, yy, hmm, niektórzy pewnie myślą, że yy, to jest jakby czas, kiedy ja będę wrzucał więcej zagrajmy. No i będę starał się tak robić, jednak yy, ja w dzień po zakończeniu roku, czyli dwudziestego, no w Boże Ciało. W Boże Ciało wieczorem wyjeżdżam do Zakopanego na cztery czy pięć dni, na cztery dni chyba. E, więc nie będzie mnie przez ten czas, tak więc no, nie będzie zagrajmy w tych dniach. No i e, no niestety, ale e, trzeba sobie poszukać roboty na te wakacje, ponieważ chcę sobie uzbierać kasę na PlayStation trzy. E, tak więc e, szukam roboty, szukam roboty. Dostałem jeszcze nawet taką ładną ankietę, którą muszę wypełnić. Potem zanieść, no i najprawdopod- najprawdopodobniej będzie to e, rozdawanie ulotek, więc no cóż. <laughs> Będzie to rozdawanie questów, jak to jeden z moich e, kumpli powiedział. Mm. Więc no nie wiem. Być może e, nie wiem. Będę starał się tą robotę znaleźć na lipiec, raczej no głównie będę się starał, bo na sierpień to raczej nie będzie miało sensu. Tak więc w lipcu może tych zagrajmy być no trochę mniej, nawet niż dotychczas. Oczywiście o ile znajdę tą robotę, no bo wiadomo. Nie ma roboty dla ludzi z moim, tym razem wiekiem, a nie wykształceniem. Ponieważ te robo-, te roboty, no prace, takie już wiadomo, yy, takie bardziej, że tak to powiem, hmm. Nie, jak on powiedział, no ale wiecie, takie stanie na kasie, takie już trochę bardziej rzeczowe. Prace już zaczynają się od osiemnastu lat, a ja mam e, no rocznikowo siedemnaście. Jeszcze nieskończone, w grudniu skończę, więc no trochę mi brakuje. Mm. Tak więc w lipcu może nie być zbyt wielu zagrajmy. Oczywiście będę starał się je wrzucać, mm, ale no nie, wie, nie wiem jak to będzie, nie wiem. Postarałem się to w sierpniu wynagrodzić.
I myślę, że może uda mi się przez te wakacje przejść Gothica trzy, chociaż no <laughs> wiadomo, jaki jest Gothic trzy, jest on trochę długi. Tak więc e, no zobaczymy, zobaczymy. A tak e, wychodząc e, ogólnie z tematu e, no jakby mojego, to ostatnio e, jest taka jakby wojna pomiędzy Battlefieldem trzy i Modern Warfare trzy. E, co będzie lepsze, co będzie miało lepszy multiplayer, co ładniejszą grafikę i tak dalej. No w sumie co ładniejszą grafikę to będzie wiadomo, co będzie miało, oczywiście będzie to Battlefield. Mm. Ale mm, może ja też powiem trochę od siebie. E, jest, e, widziałem na internecie taką ankietę, w której e, było pokazane, na co ludzie bardziej czekają. Po prostu ludzie głosowali, czy czekają bardziej na Battlefielda trzy, czy Modern Warfare trzy. Znaczy to po prostu zrobiło na nich większe wrażenie. No i wyniki były takie, że Battlefield dostał osiemdziesiąt dziewięć procent, a Modern Warfare trzy dostało jedenaście procent, czyli no to już może w pewnym sensie pokazywać, jak będzie, jak ludzie po prostu podchodzą do jakby tegorocznych F P S-ów. Modern Warfare trzy raczej nie ma zbyt y, wielkich szans y, w takiej jakby w tej wojnie, w tej bitwie. No licząc oczywiście fanów Call of Duty, który, którzy ją kupią, no <laughs> żeby po prostu em, mieć ją na półce, pograć. E, no i po prostu podoba im się Call of Duty i nie chcą przechodzić na Battlefield tylko dlatego, że w tym roku jest e, ładniejsza grafika i tak dalej, i tak dalej. E, a co do mnie, bo mm, no trzeba powiedzieć, że mi się te F P S-y, które mam do tej chwili, trochę znudziły. Tak więc no też bym chciał y, kupić mm, któregoś z tych dwóch. Jednak y, moje stanowisko z tym jest takie, że poczekam y, do premiery. Poczekam jakiś miesiąc po premierze, kiedy em, jakby multiplayer się ustabilizuje, ludzie poznają mapy, pozna-, poznawają jakieś takie e, jakby, nie wiem, miejscówki do kampienia, ogólnie bronie poznają, co, je, co może być overpower, co jest słabe, co jest e, dobre i tak dalej. Mm, I wtedy zdam się na opinię ludzi, co jest e, lepsze. Wiadomo, to, że Battlefield będzie miał lepszą grafikę, będzie miał e, więcej, nie wiem, opcji do multiplayera, będzie miał ciekawszą rozgrywkę, nie znaczy, że to, że sam, sam gameplay będzie fajny.
Bo ja tam nie jestem z osób, którzy uważają, że grafika jest najważniejsza i szkoda mi ludzi, którzy tak uważają, ale to już inna sprawa. Mm. Dla mnie po prostu najważniejszy jest gameplay. Chcę cieszyć się z grania, a nie popodziwiać widoki tekstur i tak dalej, więc mm, no po prostu poczekam miesiąc, poczekam na opinię ludzi i po prostu kupię to, co będzie miało lepszy multiplayer, ponieważ e, po singlach zbyt wiele się nie spodziewam. Mm, wiadomo, że będą one trwały tak jak na dzisiejsze F P S-y przystaje, czyli kilka godzin, pięć, sześć, siedem godzin, coś koło tego. No to jest trochę głupie, że przykre właściwie, że um, dzisiejsze F P S-y są takie krótkie. W ogóle dzisiejsze gry są krótkie, choćby Wiedźmin dwa, który też no długością mnie zachwyca. E, więc no to jest przykre, przykre, ale no cóż poradzić. Ludzie teraz e, nie kupują gier e, jakby dla single playera, tylko dla multiplayera, tak więc e, no producenci tych gier też nad single playerem się za bardzo nie, nie starają. Wiadomo, że muszą, no bo <laughs> no bo muszą, ale myślę, że robią go tak y, trochę na odpieprz, żeby wymyślić jakąś y, byle jaką fabułę i żeby ona była, a największą wagę przykładają do multiplayera. To jest według mnie, no, nie wiem jak mam to określić. Jest to, no po prostu są to dzisiejsze czasy. Głupia karetka jedzie koło mojego okna. Akurat teraz. No są to, są to po prostu takie czasy, że e, multiplayer, multiplayer jest dla ludzi najważniejszy i single, single player już po prostu ludzi nie kręci. Ale chociaż mam nadzieję, że ten multiplayer będzie ciekawy. A czy to będzie Battlefield trzy czy Modern Warfare trzy, no to już się zobaczy. Dobra. E, mi się tematy już jakby skończyły. Mecz też powoli dobiega końca. E, więc ja się będę z wami powoli żegnał. E, jeszcze raz dziękuję za wszystkie, wszelkie subskrypcje. E, no i pro, zapraszam do dalszego subskrybowania, oglądania mnie.
Eee, no i cóż. Myślę, że to wszystko, co chciałem wam powiedzieć. Eee, tutaj mecz też już się kończy. Zostało chyba trzydzieści czy dwadzieścia punktów. No, jest koniec meczu, mamy <laughs> hymn Z S R R-u jako nagrodę za wygranie meczu. Taka ciekawostka, że <laughs> właśnie ten kawałek hymnu jest moim dźwiękiem S M S-a, <laughs> którego mam już od pół roku, więc no cóż. Mecz dobiegł końca, myślę, że wynik jest nie najgorszy. No i trzymajcie się, na razie.